Jeszcze miniaturkę dam, opis i tak dalej. Także chwila. No Boże, coś nowego jest. Ja pierdzielę. Siema dzizia, my customy będziemy grać. U mnie.
Halo, Pluto, co tam?
Customy robię. <laughs>
Serio, customy? Po co ci customy? <clears throat> Oła.
No bo tak, dobra.
Czemu customy robisz?
No bo robię. Czemu nie?
Duo czy solo?
Solo. Top modele itd. Sorry, mi skoki, że wychodzę, bo oglądam coś innego. <laughs> Spoko. Dobra, daję prywatną. Na razie możemy. Wyłączycie live'a? Czy macie po prostu przegłos? Ogar.
Daję publiczną. I włączę czat za chwilę.
Nie
Ja nie widzę czatu na chwilę. Po co ktoś pisze? XD.
Ej, a kto ci kupił tą emotkę, tą bioderkę?
Ty chyba.
Oddawaj mi 200 fallbacksów. Erolizy Q. A kto lubi Eroliz Q?
Ja na przykład.
A kto to jest?
Ja pierdzielę.
Jakiś pedał czy gej?
<laughs> Yeah.
Co?
<laughs> Ile ty masz lat?
No co?
Ile ty masz lat?
10.
A to nie jest gra dla dziesięciolatków.
No wiem, dlatego w nią gram.
Bo jak długo robisz akcję w szkole.
Żeby każdy... Tam.
<laughs>
Co?
Ugotuję sobie parówkę w czajniku, no to będzie lepiej. A patrzcie, a macie takiego grubego? Wow, jestem gruby.
Lepszy jest czarny niż ten.
Tak, twój stary.
No twój tak wygląda.
Uuu, a skąd wiesz?
Pedale. Gej. No gej, no gej, no gej. Nie, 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 gej. Jak ty jakimś gejem jesteś, czy co?
Ej, ogarnijcie się.
No bo on mnie podgląda. Powiem... Ej, dlaczego gramy kreatywny?
Bo gramy strefy z randomami.
Wiecie o tym, że nikogo nie ma na live'ie?
No.
No właśnie.
Bo jest taka godzina. <laughs>
Każdy śpi jeszcze.
No, tak jak ja miałem spać, ale...